Nauczanie domowe, 5 stycznia. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 1, wersety od 43 do 51. Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być coś dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Jan opisuje naturalny proces. Ktoś spotyka Jezusa i o tym spotkaniu mówi bliźnim, mówi bliskim, mówi przyjaciołom. Filip opowiada o Jezusie Natanaelowi. Znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i o którym pisali prorocy. Wcześniej Andrzej mówi tak do swojego brata Piotra: znaleźliśmy Mesjasza. Zauważmy, to są komunikaty bardzo proste, bardzo czytelne, w tamtej kulturze też zrozumiałe. My nie posługiwalibyśmy się takimi pojęciami, ponieważ słowo Mesjasz w takim powszechnym języku, w codziennym, właściwie nie funkcjonuje u nas. Nie byłoby to przekonywujące, byłoby to dziwne, byłoby to wprost wskazujące na jakieś konotacje, które dla kogoś mogą być niejasne albo wywołujące wątpliwości. W przyprowadzaniu więc innych do Jezusa, swojej rodziny, czy też znajomych, przyjaciół, bliskich, ważny jest ten język. Ważne jest to, żeby mówić naturalnie, żeby mówić sensownie, dlatego że ja coś przeżyłem, ja spotkałem kogoś ważnego i o tym spotkaniu i o tym przeżyciu chcę po prostu powiedzieć.
Wydaje mi się, że to przyprowadzanie do Jezusa ma takie dwa bieguny błędów. Albo chcemy mówić za mało, właściwie nie chcemy mówić, albo chcemy mówić za dużo i chcemy wpłynąć na kogoś tak bardzo, że tu przesadzamy. Zdarza się, że ktoś jest gorliwy i chciałby, żeby jego krewni wierzyli, żeby jego przyjaciele się zmieniali i w związku z tym chcą kogoś urobić na swoje kopyto, jak się to mówi. Zrobić dokładnie tak, jak ja robię, żeby oni takich modlitw używali, żeby tak samo myśleli. Czyli ja narzucam na przykład komuś sposób modlitwy. Widać to też wtedy, że ja to chcę zrobić po swojemu, kiedy ktoś mnie wyprzedzi, idzie troszkę dalej w tym poznawaniu Jezusa, w tym rozwoju z Jezusem i on poszedł dalej niż ja. Jest we wspólnocie, jest bardziej gorliwy, ewangelizuje, myśli może o wyjeździe na misję, myśli może o zakonie albo posługuje charyzmatami, no to już nie, to ja tak nie chcę. No ale właśnie, tu się pojawia coś, co przekracza mnie. Moim zadaniem jest tylko powiedzieć o Jezusie, a nie kogoś kształtować według mojego pojęcia. Więc to przyprowadzenie do Jezusa właśnie polega na tym, że ja kogoś do Jezusa doprowadzam, a Jezus zajmie się tą osobą. On będzie wiedział, co z nim zrobić. Tak było z Piotrem, jemu zmienił imię. Tak było z Natanaelem, jego przekonał i sceptycyzm przełamał. Kiedy więc mamy mówić o Jezusie, to właśnie w ten prosty sposób. I tu przychodzimy do tego błędu, że za mało mówimy. To znaczy nie mówimy. Czujemy się skrępowani, zażenowani, nie wiemy jak zacząć, nie wypada o tym mówić. Ale to są nasze tylko jakieś ograniczenia, to są nasze stereotypy. Być może trzeba dzisiaj używać takich właśnie sformułowań, które są dla innych czytelne. Jestem szczęśliwy. Albo mam pokój w sercu. Odnalazłem sens życia. Udało mi się zdobyć równowagę życiową. Mam źródło, z którego czerpię. Być może trzeba by takie komunikaty wysyłać prostym językiem. I wtedy ktoś zapyta, no skąd masz tę równowagę życiową? Gdzie jest to źródło, z którego mogę codziennie zaczerpnąć siłę? Chcę tego. No i wtedy można powiedzieć, tak, modlę się, spotkałem Jezusa.
I czasami naprawdę to wystarczy, bo to Jezus zajmie się i tą osobą, którą do Niego przyprowadzasz, i tobą. Jezus właśnie zajmie się jedną i drugą osobą. Tym, który mówi o tym spotkaniu, jak i tym, który do tego spotkania jest prowadzony. Zajmując się wami, tworzy z was wspólnotę. I to jest cel Jezusa. Kiedy ty mówisz o Jezusie, nie jesteś kimś ważniejszym, większym od tego, który słucha. Jesteś Jego bratem. Jesteś uczniem Jezusa i chcesz, żeby inni również dołączyli do wspólnoty. I to z was Jezus robi wspólnotę. Czyni z was swoje ciało, Kościół. Wspólnotę, która jest realna, konkretna, opierająca się właśnie na tym spotkaniu. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.